Git. Gi, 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 git.
O kurwa, jest bombastycznie.
Kto spolił?
Gdybym miał Szczura, to bym cały dzień
Kur. Bo już jest gra, a mój spot jest pierwszy. Ha, ha, ha! Dobra, polecę na drugi spot.
No.
Nie wiem, chłopie, mój spot jest jako pierwszy, nie wiem. Dobra, lecę na jedną miejscówkę i się będę kontestował z falami.
Albo mnie jakiś coś strzela właśnie.
Nie wiem, ja sobie odpaliłem streama, ale wyłączyłem czat. W sensie wyłączyłem, można pisać, ale jak będę miał czas, to se odczytam komentarze tam, które ogólnie są. A czy jakieś w ogóle będą? Nie wiem, choć się domyślam.
No. No, tak poszedłem obok siebie, no syrenkę jeszcze mi nie dało. Mi się nie puściłem. Mam zły dzień. Ty grasz na PS-ie, nie?
No.
Dawaj ten play.
Gdzie tu niby typ jest? Wpieprzać mu się na mordę? Go tam już nie ma, więc...
To zgadłaś?
Nie, ale tak myślę, czy się... Dobra. Nie zlatuję sobie.
Kurwa, ja zostawię to coś mi bomba tam. Było takie komentarze. Albo ci czytaj komentarze po prostu na live.
Ja wyłączyłem. W sensie, że... To jest typ!
Co jest?
Nie wiem. Zostaw mnie.
O, czeka mam.
Brawo. Wyjdź na dół.
No nie wiem, z szybkiej pompy gra! Co za cwel. Nie wiem, brat gra z szybkiej pompy, no. Nic więcej nie umie, kurwa, w swoim życiu.
No weź. Sprawdź od ilu jest placement.
Od 50. Nie wiem, no to 50. No nie wiem, wszędzie kurwa kontest, nawet się wylutować nie da. Daję mu white'a, ale nie, on skądś się leczy, jak chce go zabić. Nie no, on ma już 100 HP, nie? Ja pidole.
No. A ty mi dałeś taki ładny track.
No właśnie wiem. Ale nie wiem, ja byłem na strzał od niego, nie miałem czym się uleczyć, ale nie. Tylko skądś ma jakąś mgiełkę, którą się leczy po chyba minucie. Nie wiem, nie chce mi się. No, bo wczytujemy do kolejnej.
Kurwa, mamy. No.
Nie wiem, wczytujemy do kolejnej gry. Ten, no.
Ej. Teraz przynajmniej można powiedzieć, nie ma koala, nie ma koala.
No. Ile już gier wyrąbałeś?
Teraz drugą gram.
No, ja już wyrąbałem dwie, bo wszędzie jest kurwa kontest.
Mam zły dzień. Ja przepraszam, też miałem kontakt, ale uciekłem.
Jestem zawiedziony.
Nie chciałem się bić.
No też nie chciałem, poleciałem się wylutować, bo ja nawet nie miałem żadnego fajnego lutu ani nic, nie?
Bo się bałem.
No ale wiesz, sprawy lubią się komplikować, no i oczywiście musiałem napotkać typa, dałem mu fajnego white'a, ale co? Leczy się po 50 sekundach mgiełką, z czego moim zdaniem się już powinien leczyć dawno. Ale na mózg. Bro jest jakimś gównem i grać w tą grę nie umie, no. Ej, jesteś?
No jeszcze nie.
No i git. A chyba zaraz wyjebę tego streama, mam przez niego 200.
Jeszcze jedna osoba, jest placement, jest, punkta mam.
To fajnie. Ja nie mam żadnego. Może wleci Mazi klacz i jakimś cudem to się uda jeszcze odrobić.
Tle mnie u ciebie słychać.
Co?
Tle mnie u ciebie słychać.
Jeszcze raz.
U ciebie, jak masz ten, to ten, mam w tle, No, jak grasz, nie? To słychać troszkę tak cicho, jak gadam.
Aha. A przeszkadza to coś, czy nie?
Nie.
Aha. No typo tu jest! No ja nie mam żadnej broni! Teraz to ty możesz Nie wiem, brat już ma kurwa wszystko. Nie wiem. No kurwa, no skąd ty masz kewa? Wypierdalaj stąd, kurwa.
No nie.